Dziękuję za Wasze dotychczasowe zaangażowanie i też przypominam, subskrybujcie kanał, zostawiajcie lajki, komentujcie. Dzisiaj zrobimy taki klasyczny trening, na pewno trochę rutynowego koszyka, na pewno regularność. Będzie taki trening dwugodzinny, standardowy można powiedzieć. Janek, zagramy jakąś gierkę, co?
Tak.
Teraz od paru dni trenujemy na mączce. Janek za tydzień, 26 grudnia, ma turniej na mączce w Alicante, 14 i do 16. Regionalny czy nawet ogólno taki hiszpański, ale chodzi o to, żeby pograł trochę meczów na mączce, bo ostatnio trochę mniej tych meczów grał. Nie, porany. Janek ma przewagę, bo zobacz, taki bieżnik ma.
Tak. Tak, ale ja mam taki
Masz przewagę, muszę buty wymienić. Mamy po jeden w gierkach. Janek wygrał o swoje Simsfendem, a ja wygrałem na dwa slajsem. Nie, do dwóch wygranych, czyli jak po jeden decydujący. O swoje. Okej?
Janek, vamos!
Jest!
<laughs>
Łyczek, zaczynamy.
Jak twoja rączka? Trochę lepiej?
Lepiej. Teraz trzymam rakietę po prostu tak.
Oj, tam nie marudź.
To mam miejsce.
Trochę poczyścimy technikę, ok? Zrobimy rutynowy koszyk. Na sucho parę ruchów, Janek, luźno. Po co Luis tobie mówi? Czapkę poprawiasz. No dawaj, będę musiał to wycinać. No.
No ale to możesz dodać.
No graj. Luźno, luźno ręka. Żeby ci rakieta nie wypadła, bo w mamę walniesz.
Przynajmniej piłką mnie nie uderzy.
Dobra, bez przejścia teraz, sama ręka. Tylko ciężar do przodu, tak? Na ręka. Śmiało w przód, tak. Luźno ręka w przód. Teraz z przejściem. Ta ręka, jak idzie tak bardzo do przodu, automatycznie przechodzi biodro, tak? Bo jeżeli ty dajesz ruch tu, to wtedy biodro blokuje, tak? Czyli puszczasz rękę i wtedy biodro samo przechodzi. Jakby nie musimy robić tego specjalnie, wymuszać, tak? To musi się zadziać naturalnie.
I przejście, tak jest, luźno. Teraz od razu przechodzimy do krótkich. Wchodzisz na dwa. Te piłki też trzeba często trenować, bo dużo, dużo się robi błędów właśnie w takich piłek, gdzie masz wystawkę, ale się psuje i się mówi, a taka łatwa piłka, jak ja mogłem zepsuć. Trzeba to po prostu wytrenować. Po linii. Najlepiej, dlatego tak rzadko psują te piłki, bo po prostu mają to wyćwiczone, wytrenowane. Przyspiesz rękę przed sobą. Okej, dobrze. To samo z backhandu, ale zaczynamy od lewej ręki, tak? Lewa ręka jest bardzo ważna przy oburęcznym backhandzie, bo ona tak naprawdę prowadzi. Jak Janek ma uchwyt tutaj kontynentalny, no to potem ta druga ręka jak dochodzi tak, wtedy ta lewa jakby tutaj daje dużo siły, tak? Bo jeżeli miałbyś jednoręczny backhand, no to wtedy uchwyt jest trochę bardziej taki i wtedy jakby jesteś w stanie tu wytrzymać, tak? I wtedy ta druga ręka nie jest potrzebna. Ale przy oburęcznym, jak masz tak uchwyt, to nie zagrałbyś jednoręcznego tym uchwytem, bo nie ma siły. Dlatego dokładasz tą. I wtedy tu masz więcej siły, tak? Dlatego ta lewa ręka jest tak ważna, dlatego Djokovic często na małe pole jak zaczyna, to zaczyna lewą ręką. Tak samo Sabalenka bardzo dużo trenowała ten backhand, wiesz, lewą ręką, nie? I najlepiej, żebyś grał w karo, krótkim crossem. Okay. Tak. Ciężar zostaje z przodu, żebyś się nie odchylał, tak? Zostawał z przodu. O właśnie. Przyspieszaj łupkę rakiety. Tak, żeby było słychać to powietrze. Tył stopa na palcach. Tak, luźno, luźno, przyspieszasz. Dobra, teraz z przejściem znowu wypuszczasz daleko ręce i biodro naturalnie przechodzi za rakietą. Dobra, i teraz znowu to samo na pół kortu. Też krótszą, na razie zaczynamy od crossa. Na dwa i przeskok. Tak. Z prawej na prawą i do przodu. Tutaj musisz trochę być bardziej bokiem, bardziej, wiesz, obejdź. No, grasz w górę i leci ci w aut. Do przodu. Długi forehand cross, tak? Tylko daleko ręka i przejście, to co robiliśmy przed chwilą, ok? Obszerny ruch do przodu. Wnosisz rękę i daleko, ok? I przejście. Ciasny cross, cztery piłki. Tutaj musisz bardziej tutaj rękę, nie? Dobrze wykończyć. Tak? Ale też na wznoszącą. Hop. Dawaj. Tak. I tak samo kontrola rakiety, kontrola piłki, kontrola ciała. Mówił Bruguera. Kontrol. Kontrol to nie znaczy bycie defensywnym. Kontrol to znaczy po prostu kontrol. Możesz kontrolować uderzenia i być agresywny. Nie musisz się bronić. Okay? Teraz na zmianę. Jeden długi, drugi ciasny. Okay? Żebyś nie powtarzał. Dawaj, jedna długa i długa krótka. I druga krótka. Dawaj.
Tak? Daleko tu, daleko. Okej, i tu ciasno, czucie. Dobrze, kontrola to ma być. Nie musi być nie wiadomo jak mocno, ale kontrola odległości. Raz długo, raz blisko. Backhandu. Zaczynamy od dalekiego backhandu w krosie. O, daleko. Okay. Daleko ręce. Tak. Daleko ręce. Ok, to samo ciasny. Czucie, kontrola. Tak, dobra technika, blisko nogami. Czucie, tak jest. Czuć. Dobrze, na zmianę. Raz długi, raz krótki. Ma być różnica. Daleko. Ok, krótko. Tu daleko, długo. Ok, i tu ciasno z czuciem. No właśnie, bo to nie o to chodzi, żeby zawsze uderzać mocno. To jak masz kontrolę, to wtedy wiesz, tu zagrywasz długo, tu krótko, tam gość odchodzi, tu musi wejść, tak? I wtedy ty go, wiesz, rozrzucasz na różne strony, tak? I potem dostajesz łatwiejszą i znowu nie szukasz winnera z całej siły, tylko znowu go odrzucasz, tym bardziej na mączce, tak? Musisz gościa rozpracować, mając kontrolę nad uderzeniem. Tak? Raz forehand tu cross i odwrotny cross. Tak jak dostajemy piłki w okolice środka, to już przejmujemy, wiesz, inicjatywę forehandem. Dawaj, w środku, daleko. Okay, już, skręt, wchodzisz szybko i w przód. Okej, hop. Cross. Okay, hop, obchodzisz, daleki cross, odrzuć, odrzuć. Okej, dawaj. Daleko ręka, okej, i teraz obejdź i odrzuć daleko. Okej, dobrze, to samo po linii teraz. Linia tu. Okej, obchodzisz. Rotacja, w przód, tak, tylko ta rotacja w przód, tak? Odpychaj długim topspinem, ale też musisz przejść do przodu, żebyś nie grał tylko w górę i nic w siatkę, dawaj. Okay.
Janku, stań na chwilę obok taty.
Nagrywaj.
No, powiedz, wczoraj byliście u Nestora, ile Janek urosłeś? Ile masz wzrostu teraz?
1,70 m. A waga 60 kg.
No i Okej, i ile urosłeś w ciągu roku?
10 centymetrów około.
10 centymetrów. I w poprzednim roku?
W poprzednim nie, w poprzednim nie Janek rósł. Tam było, że między lipcem a chyba grudniem Janek urósł 2 cm w poprzednim roku.
A, wolniej. Ale w całym poprzednim nie wiesz.
Nie, w całym poprzednim nie pamiętam, bo od lipca jesteśmy u Nestora i mierzymy tak dokładnie, także w zeszłym roku pewnie urosłeś kilka centymetrów tylko, a w tym roku już urósł Janek 10 centymetrów.
Nie jestem taki gruby.
Dzisiaj Nestor ma nam przesłać właśnie te pomiary, które wczoraj zrobił i zobaczymy, ile masz tkanki tłuszczowej, ale chyba mniej niż ostatnio.
No mówił, że dużo mniej. Ostatnio miałem 12.
No może masz 11, zobaczymy.
Ja myślę, że mam 10,5.
Jeszcze tylko troszeczkę ci brakuje, żeby być taki jak tata.
Za rok. Za rok powinieneś być na równi ze mną, bo ja mam 1,81 m. Raz Odwrotny forehand z obrony, tak? Jesteś dalej i grasz długi, odwrotny forehand i potem wchodzisz i otwierasz krótkim crossem. Odwrotny z tyłu, podchodzisz, daleko odrzucasz, daleko. Okay? I tu wchodzisz i otwierasz ciasnym crossem. Ale dalej ciągle kontrola, tak? Nogi przód, tył, ale uderzenie kontrola. Zawsze musisz wiedzieć przed odbiciem, gdzie ty chcesz trafić. Hop. Okay. Hop. Dawaj, blisko, blisko, blisko. To samo można zrobić też na leworęcznego, tak? Że Janek wychodzi tam na odwrotny i zagrywa tam do leworęcznego, do backhandu i potem wchodzi i gra po linii. Zrobiliśmy jeden koszyk, ten rutynowy. Oczywiście dużo więcej można by zrobić. To na innych filmikach możecie zobaczyć. I czasami tak po prostu widzę, co bardziej Jankowi trzeba, no to wtedy robimy więcej jednego ćwiczenia czy drugiego. Także dzisiaj na tym koszyku skończymy i teraz zrobimy trochę więcej regularności. Na początku ogólnie przez środek trochę się rozgrzejemy, potrzymamy piłkę, a potem zrobimy takie ćwiczenie 3 razy 20, że Janek będzie grał tylko crossy, ja będę na woleju i będzie grał forehand cross, potem backhand będzie trochę bliżej w korcie na 3/4, też będzie grał cross i potem będzie na pół kortu i znowu gra krótki cross. I potem ja mu go znowu odrzucam i znowu będzie backhand cross, no jakby wszystko po crossie i staramy się utrzymać te 20 piłek. No i przy tym ćwiczeniu ważne jest, żeby ten trener <laughs> oczywiście też miał jakieś umiejętności, żeby był w stanie dokładnie dogrywać, bo z trenerem, który nie umie, no to tego ćwiczenia się nie zagra, tak? Także to ćwiczenie robiliśmy z Jose Luisem i on mówił, że to ćwiczenie często robił Pato Alvarez z Emilio Sanchezem.
A co ten zeszycik, jakieś tajne tam zapiski masz?
Tu mam kajecik taki.
Pokaż, pokaż.
No mam tutaj notatki, ale mam tu jeszcze taką książkę. Byłem na dwóch osobnieniach Vipassany i się przymierzam do następnej, może w Barcelonie. Jak Janek będzie u Gonzalo trenował, to może do Barcelony pojadę na Vipassanę, 10-dniowe osobnienie i Janek wtedy będzie pod opieką, będzie dobrze trenował, ja będę spokojny i będę mógł sobie spokojnie medytować przez 10 dni, bez telefonu, odcięty od świata.
To brzmi jak dobry plan.
Yo tengo.
Co tam zagadałeś do Kiko? Powiedz. Nie wiedział, że mamy kanał na YouTubie i że teraz będzie śledził, co?
Kiko się spytał, czy tam jesteśmy, nagrywamy, a ja powiedziałem, że mamy kanał, w sensie, że mamy kanał i on się spyta, jak się nazywamy, żeby tam zasubskrybować i ten. Ale bardzo w porządku.
No tak, a tata mu powiedział, że wszystko po polsku dodajemy.
Tak, wszystko po prostu, no ale...
Nie zrozumie, ale przynajmniej coś zobaczy.
Nie obejrzy. <laughs> No tak.
To chodzi o to, żebyś dokładnie się ustawiał nogami. Nie musisz grać mocno, ale dokładnie łapał odległość, wiesz, złapał dobrze odległość i zawsze przechodził, hop, i zawsze przechodził. I potem odchodzisz, znowu obrona i wchodzisz, przechodzisz i po prostu płynnie staramy się Utrzymać te 20 piłek. Bycie regularnym i solidnym jest bardzo ważne, bo dzisiaj często się mówi o tym, że wymiany trwają od 0 do 4 uderzenia i rzeczywiście tak jest. To są bardzo krótkie, bo to jest tak naprawdę serwis, albo to jest as, albo serwis, return i winner, albo tak, no 3-4 uderzenia, czasami 1-2. Tylko że żeby dojść do tego poziomu, żeby tak grać, to najpierw trzeba być mega solidnym i regularnym, tak? Bo ty jakbyś chciał grać teraz na 1, 2, 3 uderzenia, to byś ciągle robił błędy, tak? Czyli to jakby idzie po kolei. Jak jesteśmy dorosłymi zawodnikami, to okej, ta statystyka oczywiście oddaje, ale do lat 12, 14 nie jest tak, że te wymiany trwają 0,4. Tak? Także to jest trochę takie, mi się nie podoba takie podejście, że no teraz trzeba grać tylko agresywnie, do przodu i tak dalej. Trzeba przede wszystkim być solidnym i regularnym najpierw i potem z tego można budować więcej. Jak będziesz silniejszy, no to będziesz grał bardziej do przodu i krócej, będziesz miał lepszy serwis, tak? No to wtedy to będzie naturalne, że te wymiany będą krótsze. Okay? Dawaj, długi topspin. Kontrolą długo. Nie musi być mocno, ale żebyś czuł. Trzymamy, spokojnie. Jedną piłką jak najdłużej. Złapał dobry timing. Tak jest, czucie, kontrola. Musi być mocno, żebyś był dokładnie na nogach, kontrolował uderzenie. Blisko nogami. O. Tak jest, dalej, spokojnie. Kontrolujesz ciało, rękę, głowę. Tak jest, trzeba wejść taki rytm. Dalej jeszcze trochę regularności. Ja dalej jestem na siatce i będę grał tobie tylko na forehand, żebyś się poruszał przód, tył. Nie zawsze ci dokładnie zagram, wiadomo, chociaż właśnie o to chodzi, że trener musi mieć tą kontrolę, bo inaczej jak może z zawodnikiem trenować, tak? Nie tylko chodzi o rzucanie z ręki czy z kosza, też trzeba umieć dograć dobrze na woleju. <laughs> Także u nas w Polsce różnie to jest z tym dogrywaniem. Sam forehand, raz przód, raz tył, raz przód, raz tył, około 20 piłek, to samo zrobimy z backhandu, przód, tył. Praca nóg, dokładne ustawianie, potem zrobimy tylko forehand, to co robiliśmy z kosza, z ręki. Forehand, odwrotny forehand, 20 i potem zrobimy forehand tył, backhand przód po przekątnej. 20 i po drugiej przekątnej backhand tył, forehand przód.
Bardzo nie wszystko kasowe.
Okej, odejdź, kontrola. Tak, trzymasz, dalej, dalej, dalej. Spokojnie, odejdź i znowu. Okej.
O, do mnie tu, dokładnie. Tak, żebym ja grał ciągle na tej wysokości. Ja nie chcę dostawać stopy, tak? Ciągle tu. Okej. Okej, blisko nogą. Okej, obejdź do mnie. Tak jest, dawaj. Im szybciej będziesz grał, tym szybciej ci wróci. Tak, tu chodzi o kontrolę i o bycie solidnym, regularnym. Nie tak bardzo o to, żebyś grał mocno. Oczywiście chodzi o to, żeby grać tak mocno, na ile jesteś w stanie skontrolować. O. Prawa noga. Tak. Okej, tu bokiem. Tak, tu prawą nogę mocno postaw. Ej, dawaj, dawaj. Tak jest, kontroluję. Nogi szybko, ale rękę kontroluj. Kolejna przekątna, backhand tył, forehand przód. I tak naprawdę, jeżeli trener ma umiejętności, trafi dokładnie dograć tego woleja, to tak naprawdę trener nie musi iść na koniec kortu. Może wszystko zrobić z woleja z zawodnikiem. Trener się tak nie zmęczy, a zawodnik się zmęczy dużo bardziej. Backhand tył, okay, forehand przód. Tak, backhand tył, odchodzisz miejsce, hop i forehand przód. Tak jest, odchodzisz, przód. Tak, dawaj. Hop, odejdź, top spin. Okej, ze mną dokładnie. Slice? Ostatnio mało slice'a graliśmy, Janek. Chociaż Janek bardzo lubi slice'a. Janek, jak będziesz grał slice'a, gramy po krosie, ale starasz się grać slice'a albo długi slice, albo krótki, ale jak krótki, to też musi być niski. Możemy zagrać krótko slice'em, bo wtedy jak jest nisko, no to tamten musi podnieść. Tylko najgorzej jest, jak zagrasz krótko i wysoko, no to wtedy jest słabo, nie? Także albo długi slice, albo taki, wiesz, że się odbija w karze i taki idzie do boku, to taki a la Federer slice, nie? Że taki, wiesz, ścinasz nisko i musisz podnieść. Dobra? O, tak, chodzi o to, że jak zagra tego niskiego, to normalnie ja muszę ją podnieść i wtedy na przykład bierze odwrotny forehand i przejmuje inicjatywę. Slice na całym. Tak, gramy tylko slice'em do 5 punktów.
Znowu chodzi o kontrolę, o czucie. Tak, dokładnie, starannie. Nie trzeba nie wiadomo jak mocno, ale no ma się to czucia, żeby to czucie zdobyć, no to wiadomo, bardzo dużo powtórzeń trzeba zrobić. Nie, nie, to nie jest skrót, to jest właśnie ten niski slice. Że ty musisz wtedy, właśnie łatwiej się biega do boków, a trudniej się biega po przekątnej albo do przodu. Tak? Dlatego trzeba wyciągać przód, tył, przód, tył, a nie tylko prawo, lewo. Ślizgam jak na lodowisku. Nie. No ale teraz już Janek grał w taki uporządkowany sposób. Kontrolował trochę tu, trochę tam. Tak, dokładniej. Tak, to wygra ten lepszy. Ale dalej pracuj, tak? Nie jednym uderzeniem, wypracuj sobie. Sorry. Sorry. Teraz wolej, który bardzo lubię ostatnio, żebyś grał, żebyś dostawał różnego rodzaju piłki. W meczu jakby wolej przy samej siatce grasz bardzo rzadko. Tak? Bardzo często woleje się gra w meczu, wiesz, na linii serwisowej, 3/4 albo kawałek za linią serwisową. Tak? Czyli te woleje potrenujemy. Czasami będziesz miał pod nogi, czasami musisz po odbiciu z półwoleja, czasami masz wyższego, czasami niższego, rozumiesz? Taka różnorodność na woleju, żebyś potrafił się dostosować do różnego rodzaju piłek. Tak? Czyli jesteś na linii serwisowej mniej więcej i trzymamy regularnie, starasz się grać do mnie długą piłkę pod linię końcową i regularnie, tak? Zawsze schodzisz nisko nogami i ręka u góry, ok? I przechodzisz zawsze jedną nogą. Nisko nogami, ręka u góry, ok? I tu hop, hop. Jak jest pół wolej, to też pół wolej i przechodzę nisko, ok? I wracam, ok? Hop. Kontrola.
Okej, dobra, teraz bliżej. Dzisiaj bardzo krótko wolej, żeby trochę rozgrzać, żeby nie było, że nie było wcale woleja. Leci na ciało, być stabilnie, robisz miejsce, ale stabilnie. Parę serwisów na rozgrzewkę, żeby rozgrzać rękę. Okej, no tak zazwyczaj robimy 15-20 luźnych. Dobra, i teraz już normalne. Zrobimy każdy kierunek, postawimy znacznik i zobaczymy, kto pierwszy trafi. Nie. Bardziej z przodu, masz ją za bardzo z boku.
No, po jeden, no.
Dobra, zmieńmy kierunek teraz. Pierwszy do środka. 2-1 dla mnie. Teraz kolejny kierunek, Janek ścięty tutaj. Na koniec znowu luźno, przez środek, dobra technika, żeby złapać czucie i pozytywnie skończyć trening.
Powiedz o tych tam lajkach i takich tam dzwoneczkach czy coś.
No, to jak zawsze, no. Jak wam się filmik spodobał, to zostawcie łapeczkę.
Like, dzwonek, subskrypcja, komentarz. Zostańcie patronem, link powyżej, nie poniżej, powyżej. A poniżej pod filmikiem.
No i dziękujemy za oglądanie.